Cześć wszystkim, a jeżeli jeszcze nie wiecie, jak spędzicie swoje ferie z dzieciakami, to mam dla Was bardzo fajny pomysł. Bardzo serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w zajęciach z cyklu Wojskowe Ferie Online Ćwicz z nami. Będą to zajęcia, które będą się odbywały od poniedziałku do piątku przez całe ferie.
Wraz z żoną Krystyną chciałem Was zaprosić na Wojskowe Ferie online. Ćwicz z nami, które odbędą się w ferie od poniedziałku do piątku. Zapraszamy na trening z nami pod tytułem Jak rozpocząć przygodę z narciarstwem biegowym.
Będziemy razem ćwiczyli z całymi rodzinami, co jest nawet wskazane. Ja również będę prowadził zajęcia, będę ćwiczył z moimi młodymi córeczkami 5-7 lat, także będzie fajnie, będzie interesująco. Wojskowe Ferie online, ćwicz razem z nami, rusza już niedługo.
Ja oraz Agnieszka Wieszek-Kordus zapraszamy Was przed monitory. Wojskowe Ferie online, ćwicz z nami.
Już przed nami Wojskowe Ferie online, ćwicz z nami. Ja tam będę, bądź i ty.
Chciałabym Was bardzo serdecznie zaprosić na cykl spotkań Wojskowe Ferie Online Ćwicz z nami, które poprowadzą sportowcy Wojska Polskiego w towarzystwie prawdziwych gwiazd.
Chciałbym Was zaprosić na wspólne spędzenie czasu z dziećmi podczas ferii zimowych ze sportowcami. Wojskowe Ferie online, ćwicz z nami.
Zapraszam w czasie ferii do spędzenia wspólnie, aktywnie, całymi rodzinami czasu w akcji Wojskowe Ferie Online. Ćwicz z nami, wojskowymi sportowcami.